W sobotę przez ponad dwie godziny nowe przedszkole Kolorowa Zebra otworzyło swoje drzwi dla dzieci i ich rodziców. Nowa niepubliczna placówka to przede wszystkim bezpieczne, monitorowane, zapewniające dzieciom radosny rozwój artystyczny i mentalny, profesjonalną opiekę i edukację, a także dobre samopoczucie miejsce. Ale Kolorowa Zebra to nie takie zwykłe przedszkole. Oprócz standardowych zajęć dydaktycznych w ofercie znajdują się zajęcia taneczne aż pięć razy w tygodniu. Dzieci już od najmłodszych lat uczą się tu tańca nowoczesnego, baby ballet, rytmiki oraz podstaw tańca klasycznego. Wyróżniamy się tym, że duży nacisk kładziemy na działania artystyczne, szczególnie na taniec, który poprzez ogromną dawkę ruchu przy muzyce harmonijnie i wielopłaszczyznowo wspiera rozwój każdego dziecka. Tak placówkę rekomendowała Bogusława Domańska, dyrektor przedszkola. Po więcej szczegółów odsyłamy na w w w kropka kolorowa zebra kropka p l.